O Trójkącie Bermudzkim, Stonehenge czy potworze z Loch Ness słyszeliśmy chyba wszyscy. Historie opisane w tym podcaście nie są tak popularne, choć również mogą rozpalić ludzką wyobraźnię. Berenger Saunière został proboszczem parafii Rennes-le-Château w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym. jedenaście lat później, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym, ksiądz w niewyjaśniony sposób wszedł w posiadanie ogromnego majątku. Ufundował na przykład kosztowną renomację swojego kościoła. Sfinansował także instalację drogi krzyżowej przedstawiającej niestosowne z punktu widzenia kleru elementy. Nad wejściem do kruchty umieścił inskrypcję Terribilis locus est, co oznacza przerażające jest owo miejsce. A kropielnicę podtrzymuje rzeźba przedstawiająca groteskową postać diabła, którą zresztą możecie teraz zobaczyć na ekranie. Ksiądz Saunière kupił również ziemię wokół wioski. Hodował egzotyczne zwierzęta, urządzał dekadenckie przyjęcia, obracał się w towarzystwie osób związanych z okultyzmem. Władze kościelne w końcu odsunęły go od pełnionej funkcji, jednak mężczyzna do śmierci pozostał w wiosce. Wkrótce narodziły się teorie spiskowe na temat tego, w jaki sposób prowincjonalny ksiądz tak bardzo się wzbogacił. Najczęściej mówi się o tym, że w kościele znalazł on dokumenty, które w jakiś sposób kompromitowały Watykan. Milczenie księdza miało zostać kupione za pokaźną sumę. Inna teoria natomiast głosi, że w podziemiach kościoła ukryte było złoto. Ponoć nadal tam jest. Natomiast inna historia zaczyna się w listopadzie tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Żaglowiec Mary Celeste pod komendą Benjamina Spoonera Briggsa wyruszył z Nowego Jorku do Włoch. Na pokładzie oprócz załogi znajdowały się również żona, córka kapitana. Statek miał na zadanie przewieźć przez Atlantyk tysiąc siedemset jeden beczek alkoholu denaturowanego, czyli skażonego chemicznie.
Miesiąc później, piątego grudnia, załoga brytyjskiego statku Dei Gratia zauważyła na Atlantyku w pobliżu Azorów dryfujący żaglowiec. Jego żagle były w kiepskim stanie, a kiedy nikt nie odpowiadał na powitanie, kapitan wysłał grupkę ludzi na pokład Mary Celeste. Okazało się, że nie ma tam żywej duszy. Nie znaleziono również ciał. Statek nie był uszkodzony i nadal nadawał się do użytku. Co więcej, pod pokładem dalej znajdowały się zapasy wody pitnej, jedzenia oraz towary, czyli wspomniane już wcześniej beczki z alkoholem. Brakowało tylko ludzi, szalupy ratunkowej, kilku podstawowych przedmiotów, takich jak księga nawigacyjna czy chronometr. Nigdy nie dowiedziano się, co stało się z kapitanem Briggsem, jego rodziną oraz załogą Mary Calante. Następnym takim dziwnym, niewyjaśnionym zaginięciem miało to miejsce zimą tysiąc dziewięćsetnego roku na odludnej szkockiej wyspie. dwudziestego ósmego grudnia w pobliżu Eilean Mor przepływał statek. Ze znajdującej się na wyspie latarni morskiej nie wysłano odpowiedzi na sygnały syreny okrętowej. Nikt nie czekał tam na marynarzy na nabrzeżu. Wysłany do latarni żeglarz powrócił z informacją, że jest ona pusta. Na wieszaku wisiała tylko kurtka przeciwdeszczowa jednego z latarników. Co ciekawe, okazało się również, że, że wszystkie znajdujące się w budynku zegary stanęły. W latarni powinni znajdować się trzej pracownicy, po których jednak ślad zaginął. Pomimo przeszukania wyspy nie udało się natrafić na żaden ślad latarnika z Eilean Mor. Ostatnim takim wydarzeniem miało ono miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdzieś nad stanem Waszyngton doszło do jednego w historii U S A nierozwiązanego przypadku porwania samolotu. dwudziestego czwartego listopada mężczyzna w garniturze, mokasynach i płaszczu przeciwdeszczowym kupił w Portland bilet na nazwisko Dan Brown i wsiadł do samolotu. Po starcie zamówił whisky, zapalił tanie cygaro i wręczył stewardessie kartę z informacją, że w walizce ma bombę. Człowiek znany jako D B Cooper zażądał dwadzieścia tysięcy dolarów w zamian za w-, zwolnienie trzydziestu sześciu pasażerów.
Do przekazania łupów doszło po wylądowaniu w Seattle, po czym maszyna z zakładnikami ponownie wzbiła się w powietrze, kierując się w stronę Meksyku. Po pewnym czasie mężczyzna spakował pieniądze, wziął spadochron, samodzielnie otworzył schody w ogonie samochodu, samolotu i wyskoczył z maszyny. Mimo wielokrotnych poszukiwań nie udało się natrafić na żaden ślad po D B Cooperze. Nie odnaleziono go żywego, nigdzie nie było także jego ciała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym na plaży chłopiec odnalazł w piasku trzy wypełnione otrzymanymi przez porywacza dolarami. W sumie znajdowało się tam pięć tysięcy osiemset dolarów. Pozostałych sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście dolarów nigdy nie odnaleziono. Następnie już przechodzimy do trochę bardziej kryminalnych zagadek. Mianowicie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w Niemczech na farmie Hinterkaifeck zbrodnia ta wstrząsnęła całym krajem. Sprawa ta była niezwykle dziwna i pozostaje nierozwiązana do dziś. W trakcie śledztwa przesłuchano ponad sto osób, ale nikogo nie aresztowano. Nie udało się ustalić motywu, który mógł kierować sprawcą, nie znaleziono żadnej wskazówki ani dowodu. Pół roku przed zabójstwami pokojówka pracująca w gospodarstwie porzuciła pracę, twierdząc, że farma jest nawiedzona. Według relacji sąsiadów przed kilku dni po zbrodni, kiedy na farmie teoretycznie nie powinno być nikogo, widać było dym unoszący się z komina. Odnaleziono resztki jedzenia. Ktoś karmił także zwierzęta, które zostały w gospodarstwie. Fotografia, która wam się teraz wyświetla, przedstawia jedną z ofiar. dwudziestego piątego stycznia wieczorem ekspedycja dotarła pociągiem do miasta Ivdel w obozie świerdłowskim. Następnego dnia ciężarówka zabrała studentów do miejscowości Wiżaj, najdalej wysuniętej na północ mieszkalnej osady w tym rejonie. Po przenocowaniu dwudziestego siódmego stycznia wyprawa wyruszyła w stronę góry Otorten. Następnego dnia Juri Judin zachorował i musiał zawrócić do Wiżaju. Podczas gdy reszta kontynuowała wyprawę, jak wkrótce okazało się, Judin był jednym członkiem wyprawy, który pozostał przy życiu. trzydziestego pierwszego stycznia ekspedycja, maszerując wzdłuż rzeki, dotarła na krawędź piętra wysokogórskiego.
Członkowie wyprawy zbudowali mały schron, gdzie pozostawili zapasy żywności na drogę powrotną, po czym kontynuowali podróż. Wieczorem pierwszego lutego dotarli na zbocze góry Czalececzkal. Pierwotnie wyprawa planowała ominąć tę górę i przejść przez położoną nieopodal przełęcz. Jednak z uwagi na pogarszającą się pogodę zboczyli z kursu i znaleźli na zboczu góry, gdzie postanowili rozbić obóz i przeczekać złe warunki atmosferyczne. Czaleczeckal w języku miejscowego ludu Mansonów oznacza dosłownie górę umarłych. Nazwa ta miała się okazać bardzo ponurą przepowiednią. Zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami Diatłów po powrocie z góry Otorten miał wysłać znajomym telegram z zawiadomieniem o sukcesie wyprawy. Według planu ekspedycji mieli powrócić do Wiżaju nie dalej dwunastego lutego. Gdy do dwudziestego lutego nie doczekano się żadnych wieści, Politechnika na żądanie rodzin uczestników wyprawy wysłała pod górę Otorten ekspedycję ratunkową. dwudziestego szóstego lutego ekspedycja natrafiła na namiot wyprawy Diatłowa. Był poważnie uszkodzony. Jego powierzchnia rozcięta, jak potem ustalono, od wewnątrz. Od namiotu prowadziły ślady stóp kierujące się w stronę przeciętego brzegu przełęczy i odległych od niej mniej więcej półtora kilometra sosen na krawędzi lasu. Jednak po pięciuset metrach ślady te znikały pod śniegiem. Gdy ratownicy dotarli do sosen, odnaleźli pod nim szczątki małego ogniska oraz zwłoki Krywoniszenki i Doroszenki, bose i ubrane jedynie w bieliznę. Podczas drogi powrotnej do namiotu odnaleziono w śniegu kolejno ciała Diatłowa, trzysta metrów od sosen, Słodobina czterysta osiemdziesiąt metrów, Kołmogorowej sześćset trzydzieści metrów. Pozy, w jakich ich znaleziono, wskazywały, że próbowali oni powrócić do namiotu. Badania ciał wskazały, że wszystkie pięć osób zmarło z powodu hipotermii. Jedna z osób miała lekko pękniętą czaszkę, jednak zdaniem anatomopatologów nie było to obrażenie zagrażające życiu. Uszkodzony namiot znaleziono przez ekipę ratowniczą.
Po długich poszukiwaniach czwartego maja w położonym nieopodal jarze odnaleziono pod warstwą śniegu cztery pozostałe ciała. W tym przypadku zwłoki miały poważne obrażenia. Fibrio Brignole miał strzaskaną czaszkę, zaś Zołotarew i Dubinina zmiażdżone klatki piersiowe. Jak opisali patomorfolodzy, obrażenia przypominały te odnoszone podczas wypadków drogowych. Dodatkowo brakowało języka i części twarzy Dubininy. Ślady wskazywały, że członkowie ekspedycji byli zmuszeni nagle opuścić namiot. Pomimo że temperatura tamtej nocy wynosiła między minus piętnaście a minus osiemnaście stopni Celsjusza, część z nich była częściowo rozebrana. Niektórzy byli boso bądź mieli założony tylko jeden but. W maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego śledztwo w sprawie dramatu na przełęczy umorzono. Według ustaleń organów śledczych w tym czasie w regionie przełęczy nie stwierdzono przebywania nikogo innego poza członkami ekspedycji. Według oficjalnej wersji przyczyną śmierci członków wyprawy było działanie nieznanej siły. Wokół tragedii na przełęczy Diatłowa narosło wiele hipotez i teorii spiskowych. Członkowie rodzin ofiar złożyli specjalną fundację, której celem jest ustalenie prawdy o tragicznych wydarzeniach w nocy drugiego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Udało się ustalić w przybliżeniu chronologię zdarzeń. Nad ranem drugiego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego grupa wędrowców nagle w pośpiechu opuściła namiot. Zamiast rozwiązać go, przecięła jego bok. Studenci i przewodnik, część z nich ubrana, część w strojach mniej lub bardziej niekompletnych, dotarła do rosnącej około półtora kilometra od namiotu wielkiej sosny, na krawędzi lasu nieco poniżej namiotu. Pozostali tam przez około dwie godziny, rozpalając ognisko. Kompletnie ubrani wędrowcy pożyczyli niektóre części garderoby niekompletnie ubranym. Połamane gałęzie wskazywały, że studenci wspinali się na sosnę prawdopodobnie by zobaczyć, co dzieje się z porzuconym namiotem. Być może lekkie pęknięcie czaszki jednego z nich było spowodowane upadkiem. Gdy Kriwonisenko i Doroszenko zmarli z wyziębienia, Diatłow, Kołmogorowa i Słobodin podjęli próbę dotarcia do namiotu. Cała trójka zamarzła po drodze.
Pozostali po zabraniu umarłym niezbędnych części odzieży zdecydowali się skryć głębiej w lesie, gdzie błądząc w mroku wpadli do jaru. Fibrio Brignol zginął od razu, wkrótce po nim na skutek wychłodzenia i odniesionych obrażeń zmarła Dubinina. Zołotarew, by ogrzać się, zabrał jej kurtkę. Wkrótce jednak podzielił jej los. Niedługo potem z wyziębienia zmarł Kolewatow. Nie udało się ustalić, dlaczego grupa doświadczonych i niejednokrotnie już podróżujących w podobnych warunkach wspinaczy nagle opuściła namiot i dlaczego przez mniej więcej dwie godziny nie odważyła się do niego powrócić. Ale według jednej komentatorki, Zofii Łaski, zobaczyli pająka. Pewnie dlatego się wystraszyli i nie chcieli wrócić do tego namiotu. Na pewno to było powodem. Jeszcze tak bonusowo chciałbym wam pokazać parę przerażających obrazków, które nie udało się wyjaśnić. Chociażby jak przejdzie, jak przyjrzycie się tym dwóm fotografiom, widać dziurę powstałą w wieży południowej World Trade Center zaraz po zamachu z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Najdziwniejsze jest to, że widać na nich machającą kobietę stojącą na skraju budynku. Jakim cudem udało się jej przeżyć uderzenie samolotu w budynek? A może to po prostu fotomontaż? Albo czyjaś wyobraźnia po prostu za bardzo kogoś poniosła i to tak naprawdę nie była kobieta. Tego raczej się już nie dowiemy. Kolejnym takim ciekawym zjawiskiem, wydaje mi się, że również ludzką wyobraźnią bądź cholera wie, jest to obraz nazwany Madonna ze świętym Janem Chrzcicielem. Został on namalowany w piętnastym wieku przez Domenica Gerlandiego. Ponad prawym ramieniem Matki Boskiej widać dziwny, latający obiekt. Czyżby malarz uwiecznił jakiegoś robala, pasożyta, jak tutaj to wygląda? Czy może po prostu to tylko jego bądź nasza wyobraźnia? Następnie dosyć ciekawym zjawiskiem z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego było to światła z Hessdalen, miasta znajdu-, znajdującego się w Norwegii, obserwowane były od właśnie grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku do lata roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, czyli trzy lata. Widać było je piętnaście dwadzieścia razy w tygodniu. Tak wysoka częstotliwość ich pojawiania się spowodowała przybycie dużej ilości turystów oraz miłośników zjawisk paranormalnych. Nie udało się ustalić źródeł światła. Teraz trochę coś dla fanów astronomii, takich jak ja. Czyli Black Knight to dziwny obiekt orbitujący wokół Ziemi na orbicie polarnej. Nie wiadomo, kto tam go umieścił, ani w jakim celu. Odkryto go w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. O wysyłanie tego satelity Amerykanie oskarżali Rosjan, a Rosjanie Amerykanów. Do dziś nie wiadomo, co to za obiekt. Może to być zwykły kosmiczny śmieć, ale są tego też teorie twierdzące, że jest to pozaziemska sonda badawcza. Kto ma rację? Tego nikt nie wie. Tutaj zdjęcie wykonał Jim Templeton. Fotografował swoją córkę na łące. Była to świetna zabawa. Szok przeżyli dopiero po wywołaniu zdjęcia. Na jednym z nich za dziewczynką widać postać, która wygląda jak astronauta w pełnym stroju ochronnym. Nie jest to fotomontaż, z tego co potwierdzono po badaniach w laboratorium Kodaka. Co więc widać na zdjęciu? Następnie kolejni podróżnicy, dokładnie grupa przyjaciół w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, wybrała się na kilkudniową wycieczkę w okolice Wielkiego Kanionu. Kiedy wracali, postanowili zatrzymać się i zrobić jeszcze kilka pamiątkowych zdjęć. Mężczyzna stojący nad przepaścią udawał, że wędkuje w Wielkim Kanionie. Kiedy wywołano zdjęcie, okazało się, że za jego plecami w krzakach stał ubrany na czarno, zakapturzony mężczyzna. Podczas robienia zdjęć nie był widoczny. Kim jest i po co się skradał, tego nie udało się ustalić. Tutaj myślę, że jedno z ciekawszych zdjęć, mianowicie zostało one wykonane w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. W Kanadzie na uroczystości otwarcia nowego mostu. Zaznaczony mężczyzna wyróżnia się strojem, który bardziej odpowiada naszym czasom. Posiada też aparat fotograficzny, który wyprzedza swoją epokę, co ciekawe. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym takich nie produkowano. Dla porównania w kółku po lewej stronie widzimy aparat powszechny w tamtych latach. Czyżby podróżnik w czasie uchwycony na zdjęciu? No i na koniec taki mały klasyczek, czyli kiedy rodzina Cooperów wyprowadziła się do swojego nowego, wymarzonego domu w Teksasie, postanowili od razu się sfotografować. Wszyscy byli zadowoleni, jednak ten stan szybko się zmienił po wywołaniu zdjęcia. Ciekawe, czy to fotomontaż.
<clears throat>